Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy na życzenie czytanie wiadomość od Twojego taty. Wybierzcie sobie kartę lub kamień. Ja sobie tu pogadam, że teraz w poniedziałki do końca miesiąca będą spotkania takie grupowe. 20 będzie praca z cieniem, a 20, o proszę, jak się dymi, 27 regresing. Jeżeli ktoś chciałby doświadczyć, to będzie w grupie, więc po prostu sami będziecie przez to przechodzić, ja będę prowadzić, ale to jest fajne doświadczenie, możecie sobie spróbować. Dobra, odkażamy troszkę przestrzeń. Mocno się dymi. Coś tu się pooczyszcza ładnie nam, super. Wezmę sobie inny stojaczek do tego. Przecież nie, to się nic nie stanie przecież. Dobra. To co? Wybraliście już pewnie kartę lub kamień. Zaczniemy sobie od wyboru pierwszego. Mamy kartę The Flame, czyli płomień. No, płomień jest niezwykły. Tak jak widać, można coś odpalić, można coś zapalić, można oczyścić, można spalić w ogniu. A to jest dosłownie tak jakby wasz płomień, <coughs> wasz ogień miałby się was przebudzić, bo to jest w takiej górze, ten płomień się gdzieś pojawia w brzuchu. Piękna karta. No i co ten tata chciałby wam przekazać, powiedzieć, proszę bardzo. Blessing. Uuu. Jakieś błogosławieństwo idzie. Blessings are gifts from the universe. Błogosławieństwa są darem od wszechświata. Przyjmuj i dziel się nimi. Przyjmuj i dziel się nimi. Piękna karta. Mówi o tym, że coś fajnego się wydarzy, że w jakiś sposób się coś wam uda. To jest, wiecie, błogosławieństwo jest wtedy, kiedy My nie oczekujemy niczego, albo nie wiem, czegoś się wręcz lękamy, a tu nagle przychodzi jakieś błogosławieństwo, coś się wydarzy takiego naprawdę fajnego, czego się może nawet nie spodziewaliśmy, albo jakiś nawet cały cykl, czy cały strumień jakiejś części naszego życia po prostu zostaje, proszę, świeć od wewnątrz i macie też ten. Czyli wasz tata mówi wam, świeć od wewnątrz, masz w sobie światło, tak? Dla niektórych to może być oczywiście przekaz od dziadka, tak? Ale powiedziałabym tata, albo kogoś, kogo uważamy za tatę. Nie, no to grubo jest, wiecie, takiego... Nie każdy to ma, nie? Bo nie każdy tata się zachwyca swoją córką, czy mówi jej, że ona jest dość dobra. Tu jest taka dziewczynka, która świeci od środka, która czuje się dość dobra. Jest też ochrona, czyli bym powiedziała, że ten wasz tata was w tym świecie duchowym gdzieś tam chroni albo poprosił kogoś o ochronę, tak? Bo tu jest wręcz cała grupa, nie? Tych wróżek. Taki niespodziewany splendor życia. Ciesz się takimi przyjemnościami dnia codziennego, czyli, bo wiecie, można zawsze coś znaleźć w ciągu dnia, co jest fajne, a można się uprzeć, że dzień jest do kitu, ładnie to powiem. No i koniec, do kitu, tak? Jeszcze na dnie macie tutaj piękną książkę, kartę spełnienia. Ja bym powiedziała, że tak jakby chciał wam powiedzieć, że spójrz na życie od jego najlepszej strony. Trochę tu czuję takiego mężczyznę, który jest trochę się wstydzi może, że czegoś nie zrobił, tak? A jednocześnie chce dla nas tego, co najlepsze. Często też zupełnie inna jest historia z naszym tatą, a inna historia jest z jego wyższym ja, tak? Czyli czasami po śmierci, bo to oczywiście może być też czytanie od żyjącego ojca, czy taty, ale bardzo często ta dusza po śmierci widzi i czuje inaczej, tak? I tutaj jest trochę takie uczucie, o, dosłownie usłyszałam, myliłem się, miałaś rację. Może to jest dla kogoś, bo to są czytania ogólne, wiadomo. Bierzcie, co z wami rezonuje, reszta zostaje. A to jest karta spełnienia, to jest takie świeć. Pozwól sobie skupić się na tym, co dobre, no po prostu. I oczekuj błogosławieństw i tego, co najlepsze, albo przynajmniej, że coś ci się uda, tak? Oczekuj. Takie jest tutaj ewidentnie przesłanie. Macie też kartę współpracy, więc może wyjdzie jakaś współpraca z kimś innym. Diabeł, czyli nie daj sobie wmówić, że z tobą jest coś nie tak, albo nie poddawaj się nałogom, nie izoluj się, nie oddzielaj się od innych.
Planuj, ale ta karta też mówi o podróżach. No nie? O podróżach. To może być planowanie swojej przyszłości, to może być planowanie jakiejś podróży. Wiecie, jak sobie czasami, jeżeli ktoś na przykład jest taki wytrwały, że codziennie sobie o czymś marzy i przed snem sobie o tym myśli i sobie układa w głowie, jakby to było, gdyby to się działo, to te rzeczy zazwyczaj przychodzą do nas, nie? Ale jednocześnie musimy się też cieszyć tym, co jest na co dzień. No nie? To też jest bardzo ważny element tego, żeby się cieszyć dniem codziennym też. Tutaj też to jest podkreślone. Dobra. Jaka jest rada? Bądź jak mak, czyli <laughs> twórz. Mak jest kimś, kto kreuje, kto spełnia to swoje życie albo żyje to swoje życie tak, jak by chciał, żeby ono było. Przynajmniej stara się, tak, a nie to jest coś na zasadzie, że o czymś zamarzymy i sprawdzamy, co możemy, czy możemy, czy może nam się to udać, czy możemy z tym popłynąć, tak? Dziewiątka monet, no macie dwa razy dziewiątkę monet, słuchajcie, to jest dobrobyt. To jest... Dla mnie ta karta zawsze mówi o tym, że jak my się otworzymy na dobrobyt, to ona do nas po prostu zaczyna pływać strumieniami. Dosłownie. I tutaj jakby ten tata też mówi, nie patrz na historię rodu, tak? Pozwól, żeby ten dobrobyt do ciebie napływał. <laughs> A jednocześnie jest umiar. Żeby zbalansować to wszystko. No nie? Żeby też... Bo wiecie, manifestacja też na tym polega, że dopóki my nie wierzymy, że coś dla nas realne, możliwe, no to się nie zadzieje, tak? Jeżeli my będziemy siedzieli i marzyli o domu w Hollywood z basenem nad morzem, no to jakby nie sądzę, żeby ktokolwiek z nas, albo mało kto z nas wierzy, że to jest możliwe, tak? Dopiero jak przełamiemy jakieś takie przekonania, które w nas są, które zaprzeczają temu, że to jest dla nas możliwe, to możemy pójść to w głębiej. Czyli na przykład można sobie wypisać, tak? Mam dom nad morzem w Hollywood z basenem, tak? I co się pojawia w nas? Bo często od razu się pojawia spięcie w ciele, tak? Albo takie no, niewiara w to. Albo, że to jest przecież niemożliwe, tak? No i wtedy się zastanowić, a dlaczego to jest niemożliwe, tak? I pomarzyć sobie może o czymś innym, o domu nad morzem, ale może nie dokładnie w Hollywood na przykład, tak? I zobaczyć, co z tego wyniknie. Boskość. To mówi o tym, że każdy z nas sobie ma boskość, więc my też mamy pierwiastek tworzenia i kreowania i możemy tworzyć wręcz cuda, tak? Cuda są naturalne, dosłownie mi przychodzi takie hasło. Każdy moment jest pełen boskości. Ciesz się, raduj się nim. Znowu o tym momencie, żeby się nim radować, tą chwilą, tym momentem obecnym, tra, ta, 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 ta.
Więc tutaj jakby mówi, niech to twoje życie nie ucieka ci przez palce. Po prostu ciesz się każdym dniem i niech to życie po prostu cię zachwyca. Pozwól na to, nawet drobnymi rzeczami, tak? Takie coś tutaj czuję. Jestem z tobą, też to czuję. Dobra. Dziękujemy wyborowi pierwszemu. I mamy wybór drugi. Kamień healer, piękny kamień. I karta Kreator. Kreator. I znowu, karta jest podobna wibracją do maga, ale może też mówić zwyczajnie, weź ten pędzel w swoje ręce i zacznij malować, tak? Albo baw się kolorami, rób coś manualnie po prostu. Dobrze, i co? Co tu się chce przekazać? Jaka jest wiadomość od twojego taty? Jesteś piękna, jesteś mądra. Takie coś mi przychodzi. <laughs> Dobrobyt, as dysków. Zaczyna się jakiś nowy cykl, właśnie w taki, w którym może być więcej dobrobytu ogólnie, czyli też pieniędzy, ale też ludzi jakichś takich fajnych wokół, chociaż mi tu bardziej to o materialny świat zahacza. Ósemka pucharów, tutaj jest fajnie określona retreat, czyli no dla mnie takie miejsce odpoczynku, ale to też bardziej mówi, przestań walczyć z tymi emocjami, po prostu zostaw to, idź gdzieś dalej, gdzieś indziej, tak? Karta zwycięstwa, że to troszkę tak jakby ten tata chciał powiedzieć, ja cię widzę, jesteś dla mnie ważna, zasługujesz na sukces. I co jeszcze? Kochankowie. To jest wsparcie, to jest... Trochę tu czuję coś takiego, że ten tata nie pokazał wam, że przez jakoś tak z tą relacją z ojcem jest coś takiego, że to wam jest trudno z tymi związkami. Takie mam coś tutaj takiego. I z kim to nie rezonuje, no to wiecie, wybierzcie sobie inną kartę. Ta wieża mówi o jakimś urwaniu się czegoś, dosłownie takie jest uczucie. No dobrze, to co dalej? Co dalej tutaj? As pucharów. I on był odwrócony, więc tak jakbyście się zamykali na uczucia, a jednocześnie mamy otwórz swoje serce, tak? 7 mieczy. To jest trochę tak, jakbyśmy się zamykali znowu. To jest takie budowanie takiej sieci, ale takiej, żeby nikt do nas nie dotarł. No ciekawe, ciekawe to jest, powiem wam. I co jeszcze mamy tutaj?
Co może Wam pomóc? Co może Wam pomóc, żeby tak nie chować się za tą bramką, jakąś ścianą? I znowu mamy kochanków. Co te karty kochanków? One obie są, zobaczcie, takie, że te dwie postaci tak falują, płyną, płyną razem dosłownie. Dziewiątka mieczy. Zostaw ten bolesny jakiś przeszłość, gdzie coś się nie udało, albo jakieś bolesne wspomnienie. Zostaw to. To już jakby nie ten czas dosłownie. Król mieczy. Zostaw tego mężczyznę albo, nie wiem, jakieś wspomnienia. Może związane nawet z tatą. Olej to. Mam tak ochotę powiedzieć. Przestań w tym siedzieć. Tu też ósemka to o tym mówi. Emocji. Czas ruszyć do przodu. Uwierzyć, że miłość jest możliwa. Uwierzyć, że jak się spotka właściwego partnera, to jest wszystko możliwe. Tak? Zaufaj, dosłownie słyszę. Zaufaj. Prayer, czyli modlitwa. Jaka piękna karta. Modlitwa jest dialogiem ze wszechświatem. Wyraź swoje życzenia. <laughs> Wyraź, czego sobie życzysz. Wyraź, jakie są twoje marzenia. Piękna karta wyszła i dosłownie wezmę jeszcze jedną. To dosłownie jest coś takiego, no weź jasno określ, czego ty chcesz, tak? Może masz problem z komunikacją, albo jest ci trudno wyrażać to, czego pragniesz. Na przykład dosłownie czuję taką, to może być też spowodowane niestety relacją z tatą, albo w jakiś inny sposób, że my stajemy przed tym mężczyzną, stoimy z nim i jest jakaś wymiana zdań i nam się po prostu, tu widzę taką kobietę, która ma tą buzię dosłownie tak, te usta tak zaciśnięte, że ona chce coś powiedzieć, to wręcz chce z niej wypłynąć, a ona tego nie mówi, ona to trzyma, tak? Więc ze wszechświatem jesteś bezpieczna, tak? To źródło, wszechświat, możesz powiedzieć, co zechcesz. I dobrobyt, który tu też gdzieś poczułam. Proszę bardzo, abundance. Dobrobyt przychodzi from inner flow, z wewnętrznego spełnienia i powiem Wam tak, bo jak my się czujemy spełnieni, właśnie robimy coś, co kochamy, to ten dobrobyt po prostu napływa faktycznie, nie? Jak mamy tą przestrzeń w ogóle, żeby tak by było, bo czasami nie ma przestrzeni. <laughs> Też tak jest. Intuicja, zaufaj swojej intuicji. Ona nigdy nie kłamie. Słuchaj też swojej intuicji, nie? Ona cię nigdy nie okłamie. No, mamy czasami jakoś tak nam nie wychodzi z tym słuchaniem. Niby coś czujemy, słyszymy, a i tak idziemy gdzieś indziej. Dziewiątka kielichów. Znowu, to jest znowu dobrobyt. To jest znowu dobrobyt tutaj. Czyli i zobaczcie, on sobie siedzi, ma, no po prostu ma mnóstwo, tak? Siedzi sobie nie tyle imprezka, co tam jest wszystko, tak? Siedzi na tych poduszeczkach, jest ciepło, miło, jest co jeść, co pić.
No znowu, zasługujesz na dobrobyt. Dobrze, jaka jest rada? Rada od tego taty, jeżeli można tak powiedzieć, ale rada ogólnie też może, no. I mamy kartę anioł, nie znam tego anioła, ale przyłącz się do służby dla planety, bądź płonącym światłem. Bądź ambasadorem Ziemi, zbuduj swój most do źródła. Okej, dwie takie same karty. Czyli tutaj jest takie może... No na pewno chodzi o Matkę Ziemię. Na pewno chodzi o to, żeby podwyższać wibracje, powiedzmy, na planecie. I to są tylko słowa, tak? Bo tutaj trzeba się podkreśla ten krzyż życia egipski. Tu jest coś takiego, skup się na sobie, żebyś ty się czuła dobrze i jak my wszyscy byśmy się skupiali, słuchajcie, na tym, żeby podnosić wibracje, żeby być w pozytywnym myśleniu, żeby ogólnie żyć tak czysto, tak, wibracyjnie, no to cały świat by wyglądał fantastycznie, tak? Bo te wibracje by wpływały na cały świat, więc tutaj jakby jest coś takiego czuję, nie? Ty nie musisz ratować całego świata, ty uratuj siebie, skup się na sobie, pozwól sobie poczuć się dobrze i wtedy wszyscy wokół ciebie też zaczną czuć się lepiej, tak? Że takimi małymi kroczkami można zbawiać świat. Nie trzeba tutaj ratować wszystkich, prawda, delfinów na całym świecie. No i jeszcze raz. <laughs> Dobrobyt. No dobrobyt macie tutaj w kilku wersjach. Jeszcze raz sobie przypomnijmy. Macie Abundance, Abundance i dziewiątka kielichów. To są wszystko karty dobrobytu. Proszę bardzo. Tu 3 w pysk, więc dobrobyt nadchodzi. Nie musicie się martwić tutaj ani o pieniądze, ani o, nie wiem, zdrowie, ogólnie o wszystko. Bo tu jest takie uczucie, że on po prostu idzie. To się po prostu taka przestrzeń dla Was otwiera dobrobytu. Kropka. Co tu więcej gadać? Ostatnią kartę. Ostatnią kartę dosłownie wyciągam, słuchajcie, aniołów. <clears throat> Czemu nie? Tak jakby tata wam próbował powiedzieć, no może, wiecie, żeby na ten dobrobyt się otworzyć. I znowu czuję tutaj coś, nie patrz na historię rodu, ty zasługujesz, tak? Ty masz prawo do sukcesu. Bliźniaczy płomień. No ta karta mi po prostu, ja ją kiedyś wywalę. Niemniej jednak jest to karta, która wychodzi często. Odpowiedź na twoje pytanie wiąże się z związkiem miłosnym o podłożu duchowym. I tam było dwóch kochanków, więc tutaj, co mam powiedzieć? Częścią tego dobrobytu będzie jakiś fajny związek, jakiś fajny partner czy partnerka poznana. Kropka. Tyle mam do powiedzenia, nic więcej.
Dobra, trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Tyle dla wyboru drugiego. I mamy wybór trzeci. Piękny ametyst. I karta The Comic, czyli comedian, czyli <laughs> ktoś, kto rozśmiesza innych. I często, wiecie, w każdej rodzinie jest taka osoba, która, żeby złagodzić atmosferę, albo jak się rodzice kłócą, to wtedy dzieciak próbuje jakby zmienić skupienie uwagi i na przykład zaczyna rozśmieszyć, staje się takim śmieszkiem, tak, w rodzinie. No to tu jest, może jesteście kimś takim, albo znacie kogoś takiego, tak? Dobrze, co tutaj się chce przekazać? Co, jakaś wiadomość od twojego taty? Proszę bardzo. Jesteś dość dobra, słyszę. Czy dobry, tak? Jesteś dość dobry. Mhm. Nowy początek. Pozwól sobie na nowy początek. Nie blokuj go. Nie noś już tego ciężaru, tak? Na swoich barkach. Możesz pójść i robić to, co ty chcesz. Nie musisz iść narzuconą drogą. Te karty są podwracane. Otwórz się na swoją intuicję, no nie? Tak jakbyście blokowali tą intuicję, cholerka. Arcykapłanka jest przepiękną kartą. To jest karta mówiąca o wielkiej mocy i też o takiej osobie, która dużo czuje, dużo widzi. Troszkę to jest takie uczucie, jakbyście byli takim obserwatorem, ale mało mówicie, a dużo czujecie. I to ta karta też mi się podkreśliła, <laughs> już nie chciałam jej wyciągać, ale przetasowałam, proszę, i wyszła karta mocy, karta siły. Jesteś piękna, jesteś pełna siły, pełna mocy. Lub jesteś pełny mocy, tak? I wszechświat. Wszystkie drogi są dla ciebie otwarte. Stoją otworem, dosłownie. Rozczarowanie. I to jest takie... Dobra. Jakieś rozczarowanie powoduje, że ty się zamykasz przed światem lub przed jakimś nowym początkiem. To może też być coś związanego z tatą, że tata kiedyś coś powiedział, nie wiem, że coś wam to utkwiło jakoś tak w głowie, że coś nie tak jest z wami albo że czegoś nie umiecie. Więc tutaj mówi, olej to. Zostaw ten bolesny czas w twoim życiu, to się kończy. Zacznij coś nowego, pięknego, nowego. I król. Ewidentnie jakiś mężczyzna, przywódca, może was ciągnie do takich facetów, którzy są liderami. Ale ja bym powiedziała, to jest okej, tylko ty się musisz poczuć dość dobra, żeby być partnerką, a nie służką takiego lidera, tak? Tak? Też coś takiego tu czuję. Dziesiątka kielichów, spełnienie, radość, uczuciowe, emocjonalne. Tutaj dosłownie jest rodzina pokazana szczęśliwa. I wieża. Ta wieża coś wychodzi ostatnio, tak jakby coś się chciało przetransformować. Ogólnie jest takie uczucie, że jest jakiś taki czas większych transformacji w tej chwili w energii.
Żebyśmy wszyscy jakoś tak trafili bardziej na swoje miejsce, a nie na jakieś przypadkowe miejsca. As mieczy, nowy początek. Kończysz to, nowy początek, zaczynasz. I ten piękny wąż, to może być kundalini, to może być podniesienie swojej energii, takiej duchowej, życiowej. I jeszcze raz ta piątka kielichów. Nie rozpaczaj, nie smuć się nad czymś, co było. Nie myśl, nie oddawaj temu energii, nie skupiaj się na tym, co było. Skup się na nowym początku. Łyczka wody. I co jeszcze? Co ten tata chciałby tu przekazać? Co chciałby powiedzieć? Lub ród taty może, tak? I macie tak jak w pierwszym wyborze błogosławieństwa. Błogosławieństwa są darem od wszechświata. Przyjmuj je i dziel się nimi też, tak? Tutaj mamy. To jest błogosławieństwo. Dziecko, nowy pomysł, nowa idea. Ktoś, kogo możemy kochać. Harmonia. Harmonia jest piękna. Jak piękna melodia <laughs> w relacji. Proszę bardzo. No tu jest jakieś złagodzenie. Tak jakbyście przestali walczyć z kimś, tylko właśnie zaczęli się z kimś dogadywać. Dosłownie. I tu dosłownie <laughs> macie nawet, proszę, karta komunikacji. Efektywna komunikacja jest mostem do zrozumienia i połączenia, tak? I co jeszcze mamy? Jaka jest dla Ciebie wiadomość? Rada jakaś, proszę bardzo. Czwórka buław. Nie noś tego ciężaru, skup się na... Znaczy inaczej skup się. Czwórka buław to jest dla mnie szczęśliwy dom, który tu też macie, tak? I ty masz do niego prawa. Ty na niego, ja bym powiedziała tutaj, ten tata mówi, ty na niego zasługujesz. Możesz być bezpieczna w domu, możesz być bezpieczny dom. I to może znaczyć wszystko, tak? Że takiego domu nie mieliście i boicie się, że się nie uda, a tutaj jest jakby mowa, że tak, możesz mieć bezpieczny dom. Albo mieliście bardzo dobry dom, a sami go nie potraficie jakoś poukładać. I tu znowu mówi, możesz mieć bezpieczny dom. To jest bezpieczne i szczęśliwe być w związku, być w relacji, stworzyć dom. I mag. I znowu. Tu mi się podkreśla ta moc, i arcykapłanka, i mag. Nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych, dosłownie. Takie coś jest. Takie coś tu jest. No to mi się nawet nie mam co więcej gadać, bo tu się jakby powtarzają te karty albo kręcą się wokół tego samego tematu szczęśliwego domu i związku i emocji.
To też może mówić o tym, nie bądź w związku z kimś, kogo nie kochasz. Tylko dlatego, że powinnaś. Tak? Nie musisz. Siła manifestacji, proszę. Użyj swoich naturalnych duchowych darów i naturalnych zdolności do przyciągania pożądanego wyniku. No już nie będę gadać o manifestacji, bo wszyscy wiemy, jak to działa. Po prostu najlepiej nawet przed snem codziennie sobie poczuć, wyobrazić sobie, że jesteśmy w takim świecie, którym jest dokładnie tak, jak chcemy, czyli patrzymy, jaki mamy dom, jaki mamy związek. Jest dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, żeby było, ale tak, żebyśmy byli w stanie uwierzyć, że to jest możliwe, tak? Czyli nie dom w Hollywood, tylko jakiś fajny dom, tak? Czy tam mieszkanie. I po prostu tutaj jest dosłownie takie uczucie, że to powstaje, że to się tworzy, że to działa, to jest możliwe, tak? Szczęśliwy dom jest dla ciebie możliwy. Ostatnia karta, jeszcze jedna, słuchajcie. Ostatnia już naprawdę. Wyglądaj za opportunity, za możliwościami, za okazjami, za... Tak. Użyj swoich darów, żeby otwierać drzwi do nowych... Boże, nie mam pojęcia, ale o co chodzi? No chodzi ogólnie. Bądź gotowa na jakieś specjalne okazje, szczególne okoliczności i użyj swoich darów, żeby otwierać drzwi do tego, czego pragniesz po prostu. To jest takie proste. Takie troszkę ta gąska czeka, ale jednocześnie tak się rozgląda i coś tam idzie w jej kierunku dla niej, nie? Fajne. Dobra, tyle, słuchajcie. Zajrzyjcie sobie na moją stronę tylkodobraenergia.pl, tam macie rozpisane sesje, jakie robię i kursy, jakie są. Jeszcze teraz do końca miesiąca w poniedziałki będzie praca z cieniem grupowa. Można sobie zapisać się na to i będzie to prowadzone w grupie, taka medytacja prowadzona w grupie pracy z cieniem na bazie takiej, jak ja to robię, jak ja prowadzę sesję. I 27 będzie regressing też prowadzony grupowo, żebyście sobie mogli zobaczyć, poczuć, jakie to jest uczucie. Tak. Zapraszam serdecznie, trzymajcie się. Buziaki.